To jest Temat Dnia, Ewa Pietrzak, witam serdecznie, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest autorka książki Habit zamiast szminki, czyli zakonnice zabierają głos, redaktor Ewelina Tondys. Witam serdecznie, dzień dobry. A jeszcze dodam, że doktor nauk politycznych i germanistka, redaktor, znawca niemieckiego rynku wydawniczego.
Dzień dobry.
O, to jeszcze się umówimy chyba na spotkanie na zupełnie inny temat.
Bardzo chętnie, polecam się.
Pani redaktor, zakonnice zabierają głos, a kto im wcześniej chciał ten głos zabrać?
Bardzo dobre pytanie, trochę przewrotne. Ja tutaj nie mogę, odpowiadając na, na to, nie, nie ustosunkować się trochę do, do tytułu i do okładki, która, jak się dowiedziałam po publikacji, w wielu środowiskach wywołała trochę kontrowersji. No i okazało się, że dla pewnych osób tytuł jest krzykliwy, by nie rzec obrazoburczy. I, i, I to sformułowanie zakonnice zabierają głos jest dla wielu osób bardzo odważne i też, by nie rzec, trochę kontrowersyjne. Myślę, że nikt tego głosu im wcześniej nie zabierał. To jest jakby chwyt wydawcy, by, by tytuł brzmiał tak, a nie inaczej. Natomiast po publikacji tej książki spotkałam się z takimi opiniami, że dobrze się stało, że siostry publicznie opowiadają o swoim życiu. Nawet niektórzy użyli takiego sformułowania, że to jakiś fenomen, że w końcu udało się zabrać głos i, i że dzieje się to za rzadko. Tak, tak, takie głosy do mnie docierały, że za rzadko zdarza się, żeby siostry mogły opowiedzieć publicznie o, no, o swojej codzienności.
Ale to prawda, nawet jeżeli mamy na przykład w studiu telewizyjnym komentarz związany z życiem Kościoła czy z polityką, to częściej zapraszana jest do studia kapłan, a nie siostra zakonna.
Mhm. Mhm. Zdecydowanie tak. I myślę, że to przekłada się na, na, na wiele kwestii, chociażby na to, jak żeńskie życie zakonne jest postrzegane, na to, że jak się zorientowałam i takie głosy też do mnie dotarły, niewielu z nas potrafi wskazać siostry zakonne, które gdzieś w życiu publicznym funkcjonują, które warto gdzieś zaprosić, które mogłyby się podzielić swoimi uwagami, też opowiedzieć o swoim życiu.
Mhm.
I kiedy osoby związane lub nie z Kościołem potrafią, jakby mówiąc kolokwialnie, w biegu wymienić znanych rekolekcjonistów, księży, mężczyzn, którzy w Kościele realizują się, żyją, o tyle z kobietami, siostrami zakonnymi, kobietami konsekrowanymi jest dużo trudniej.
Habit zamiast szminki. Przecież tak naprawdę te, te dwie rzeczy można ze sobą pogodzić.
Jak najbardziej można to ze sobą pogodzić. Myślę, że książka i to, o czym opowiadają siostry w, w, w tej publikacji, jest, jest, tego, jest tego dowodem, że Nie jest to, nie jest to opozycja.
Świetne bohaterki zresztą. Mhm.
Ta opozycja, ta opozycja zamierzona lub nie była, była pomysłem wydawcy. Natomiast ja w zupełności się z panią zgadzam, że, że to, że jest się siostrą zakonną, nie wyklucza w żaden sposób tego, że jesteśmy, pozostajemy też kobietami.
Mhm. Zakon to nie reality show. Świetne stwierdzenie możemy znaleźć właśnie w tej książce.
Tak, zakon to, zakon to nie reality show, bym powiedziała, zakon to też nie zakład dla starych panien, które nie miały pomysłu na to, co zrobić ze swoim życiem. Myślę, że te czternaście bohaterek, które jest w tej książce, dowodzą tego. I, i myślę, że, że, że dobrze, no oczywiście to jest jakby zadanie dla czytelnika, żeby się z tym skonfrontować i, i wyrobić sobie własny pogląd. Ale jakby w mojej ocenie ta, ta książka, przynajmniej taki cel mi przyświecał, był taki, żeby trochę poszerzyła wiedzę na temat życia zakonnego, żeby trochę zmierzyła się, obalić pewne stereotypy, żeby zmierzyła się z pewnymi obiegowymi opiniami na temat życia konsekrowanego, żeńskiego, na temat tego, co mówi się o zakonach żeńskich, co mówi się o poszczególnych siostrach zakonnych.
Obalić pewne stereotypy, tak? Mhm.
Dlatego, że moje doświadczenie i ta moja roczna praca nad książką udowodniła mi, że my tym częściej osądzamy, i tutaj jakby celowo używam tego, bo to jakby moim zdaniem to jest mocne sformułowanie, tym częściej osądzamy siostry zakonne, im mniejszą mamy wiedzę, albo im mniejsze mamy doświadczenie, im mniejsze mamy doświadczenie, za którym idzie życie, tak?
One nie mówią, że żyje się im łatwiej, tak? Ale są przekonane o tym, że ich życie jest pełne pasji.
No zdecydowanie nie, nie, nie powiedziałabym, że któraś z sióstr w książce twierdzi, że to jest łatwe życie. Ja w ogóle... Z
Chociaż czasami obiegowo jest, że siostrom zakonnym jest trudniej w zakonach niż kapłanom, księżom, prawda?
tak, i to jest troch, trochę się wiąże z tym, o czym powiedziałam wcześniej, że jednak to męskie życie zakonne jest jakoś bardziej eksponowane. Ono się bardziej kojarzy ludziom, myślę, z niezależnością. Z tym, że mężczyźni w zakonach męskich się potrafią bardziej realizować, są bardziej na świeczniku, mają więcej jakby kontaktów z...
A może bardziej wychodzą też do świata, tak?
Bardziej wychodzą też do świata, niewątpliwie.
Mhm.
Myślę, że tutaj w przypadku sióstr zakonnych czy tych, czy zgromadzeń żeńskich, one się, to, to życie wydaje się ludziom bardziej jednak wyizolowane. I bardziej siostry wydają, sprawiają wrażenie wycofanych. To, czy rzeczywiście tak jest, co na to wpływa, myślę, że jak, jakieś, jakieś intuicje, jakieś myśli można wyciągnąć z tego, co same opowiadają.
O której bohaterce powiemy widzom Salve T V? Wiem, że trudno wybrać jedną.
Nie wiem, czy potrafiłabym opowiedzieć o jednej. Natomiast z tego, co na końcu jest mój adres mailowy, ponieważ jakoś było dla mnie ważne, żeby konfrontować się z opiniami czytelników. Wiele głosów, które do mnie dociera od czytelników, dotyczy dwóch sióstr. Jedna to jest siostra, która w tym momencie pracuje w Aleppo i jakoś bardzo porusza czytelników, bo żyje w regionie działań wojennych. Natomiast druga, druga z sióstr, także obecna w książce, to jest siostra Michaela Rak z Wilna.
Wczoraj w nocy odczytałam takiego maila od czytelniczki, która napisała mi, że nie mogła się od tej książki oderwać i nie mogła przestać czytać ostatniej rozmowy. I, i jakby w tej, w tej długiej opowieści, w tym długim liście wytłumaczyła mi, jak wiele, jak wiele stereotypów, jak wiele takich kodów, które gdzieś nosiła w głowie, jej się obaliło, czy, czy które zweryfikowała. No dla mnie jako autorki nie, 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 nie można, jakby nie mogłam usłyszeć chyba nic cenniejszego niż tego, że ktoś zostawił wszystko i chciał doczytać do końca.
Jest takie pytanie zadane siostrze. Czy zdaniem siostry to wychodzenie na marginesy da się pogodzić z poświęceniem uwagi tym wiernym synom Kościoła, którzy zaczynają obrażać się na papieża?
To jest, mam wrażenie, bardzo aktualna problematyka. Ja, ja osobiście nie, nie, nie czuję tego problemu, to znaczy nie widzę... Nie, nie, jakoś nie jest mi bliski ten dysonans, że ktoś jest w cudzysłowie wiernym synem Kościoła, a ktoś powiedzmy wychodzi czy, czy przychodzi do Kościoła bardziej z obrzeży. Myślę, że to, to, to pytanie, ja wielokrotnie pytam o to moje, moje rozmówczynie, jest szalenie aktualne, dlatego że to jest w ogóle jedno chyba z, może największe, chyba, chyba największe wyzwanie, jakie stoi dzisiaj przed, przed zgromadzeniami żeńskimi. To jest to, o czym ciągle mówi papież Franciszek, o czym mówił na przykład w Mediolanie rok temu do, do osób konsekrowanych. Powiedział, choć jest was mało, wychodźcie na obrzeża, inicjujcie nowe procesy. Mówiąc kolokwialnie, bierzcie się za to, czego jeszcze nikt wcześniej nie robił. Myślę, że to jest jakby też wyzwanie dzisiaj zgromadzeń i sióstr zakonnych, żeby znaleźć się, znaleźć takie obszary, które jakby są podyktowane przez wyzwania współczesnego świata.
Dlaczego doktor nauk politycznych podjęła taki temat? Chciała pokazać obraz życia, prawdziwy obraz życia siostry zakonnej.
Dlatego, że jakby taką bez...
Widziałam dedykację. Dedykacja jest siostrze Jolancie. Mhm.
Tak, to jest jakby prywatna, prywatna y, dedykacja, która dotyczy jakby mojego życia osobistego. Natomiast myślę, że tym, co mnie bezpośrednio sprowokowało do, do, do skonfrontowania się z tymi historiami, do napisania tej książki, była przede wszystkim dyskusja na temat życia zakonnego, która przetoczyła się przez media w dwa tysiące szesnastym roku. I ja wtedy mówiłam o tym już w paru wywiadach, usłyszałam takie zdanie, że um, siostry zakonne nigdy nie zgodzą się porozmawiać o swoim życiu, nie zgodzą się na takie publiczne rozmowy. I ja w trakcie tej książki, w trakcie pracy nad nią uświadomiłam sobie, że my do wielu opinii usłyszanych gdzieś w, w, powiedzmy w obiegu medialnym przywiązujemy się bez, bez żadnej weryfikacji. Bierzemy to, bierzemy to, co słyszamy, to, co słyszymy często za pewnik.
A czasem przydałoby się sprawdzić. I myślę, że tak też często postrzegamy siostry zakonne. Znaczy mamy jakiś pogląd, mamy, nadajemy im etykiety, wkładamy do odpowiedniej szuflady, nie idzie za tym nasze doświadczenie i nie chcemy pytać, nie chcemy sprawdzić, jak jest naprawdę.
Mhm.
Sióstr zakonnych w Polsce jest ponad dwadzieścia tysięcy, tak? Ile znamy ich? Ile znamy, skoro, skoro masz pogląd, ile osobiście znasz sióstr zakonnych? Jakie masz doświadczenie?
I kolejne pani pytanie. Jak zapatruje się siostra na tezę, że dzisiejsza niemiecka tożsamość oparta jest na poczuciu winy za Holokaust? Czy taki sąd jest uprawniony i czy należy ciągle do tego wracać?
To jest...
Jak państwo słyszą, nasi telewidzowie, to są poważne pytania, tak? Mhm.
Tak, to jest, to jest, to przytoczone pytanie jest adresowane do siostry, która zajmuje się relacjami chrześcijańsko-żydowskimi, tak? Zajmuje się relacjami z judaizmem, co jest, uważam, jakby też w obecnej, w aktualnej rzeczywistości szalenie aktualne. I, i mam wrażenie, że też tak jakby pewne odkłamujące pewną rzeczywistość i przełamujące pewne stereotypy, tak? Bo to się okazuje, że zakonnica, która mam wrażenie w powszechnych wyobrażeniach jest przypisana nikogo, nikomu niczego nie ujmując do zakrystii, do przedszkola, do szkoły, do katechezy, y, może zajmować się na przykład y, relacjami z judaizmem i, i nawet są całe zgromadzenia, które się tym zajmują. I jakby to jest jeden tylko z obszarów, ja nie mówię, że do tego, do tego wyłącznie albo głównie powołane są siostry zakonne, natomiast ten obszar, w którym siostry zakonne czy młode kobiety dzisiaj mogą się realizować, naprawdę jest imponujący. I mam wrażenie, że tutaj ta, te relacje tych, tych, tych sióstr, które są w książce, mam wrażenie, że u, udowadniają to, że um, trochę, trochę nie jest adekwatny zarzut, że kobiety, młode kobiety dzisiaj nie mogą się w kościele realizować, bo tych obszarów, y, z którymi mogą się zmierzyć, w których mogą pracować, jest naprawdę, no jest wiele. Trzeba tylko dobrze poszukać.
Zresztą siostra tutaj mówi o no, imponujących rozmiarach tej relacji, tego wysiłku y, dotyczącego troski o te wzajemne relacje. To możemy powiedzieć, że y, ta książka albo demaskuje, albo pokazuje całą prawdę o siostrach zakonnych.
Nie, ja jestem od takich, od takich sformułowań daleka. To znaczy, w ogóle jestem ostrożna, żeby mówić o całej prawdzie, tak? Nie, kiedyś jeden, jeden z dziennikarzy zapytał mnie, czy, ta, czy uważam, że ta książka jest reprezentatywna. Myślę, że pani pytanie jest jakoś z tym pokrewne.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy jest reprezentatywna i powiem szczerze, że nie miałam takich dążeń. To nie jest, to nie jest monografia, to nie jest praca naukowa. Ja też nie roszczę sobie tutaj prawa, ani nie mam takich aspiracji, żeby poszeregować jakieś problemy, żeby, żeby celowo na przykład w moim wstępie nie, nie, nie przywołuję żadnych liczb. Ja, ja nie chciałam się konfrontować ze statystykami, nie chciałam, żeby, żeby to miało jakiś pozór naukowości czy, czy, czy publikacji popularno-naukowej. Nie.
Mnie zależało najbardziej na tym, żeby ta książka sprowokowała pewien dialog, żeby, dlatego że osobiście mocno w to wierzę, że z tego dialogu zrodzą się korzyści dla obu stron, że z takiej książki mogą się zrodzić korzyści dla sióstr zakonnych i mogą się zrodzić korzyści dla osób świeckich będących w kościele, ale także tych będących na obrzeżach albo nijak z kościołem niezwiązanych.
Aha, myślałam, że to chodzi tutaj też o dialog siostry zakonne księża.
Siostry zakonne, księża, myślę, że również jest to wartość, dlatego że ym, te, te liczne rozmowy, które przeprowadziłam do książki, bo w książce jest czternaście bohaterek, natomiast pracując przez rok odbyłam ich znacznie więcej. Myślę, że mówiąc tutaj, może to zabrzmi trochę <laughs> arogancko, ale ta wiedza też by się księżom trochę przydała, tego co opowiadają y, siostry zakonne w tej książce, dlatego że wiele sióstr zakonnych wskazywało mi na to, że mm, niestety y, niektórzy kapłani nie, y, jakby to sformułować, nie zachęcają młodych dziewczyn, którzy rozważają taką opcję, do pójścia tą drogą. To najbardziej delikatnie bym tak ujęła. To znaczy, że nawet, nawet w kościele i nawet wśród niektórych księży młode dziewczyny spotykają się ze sformułowaniami zwariowałaś, szukaj, szukaj sobie męża.
Pani redaktor, czego się pani nauczyła od swoich bohaterek?
Ja chyba najbardziej w tej książce nauczyłam się dwóch rzeczy. Po pierwsze tego, żeby pewnych obiegowych opinii, to jest to, co sygnalizowałam wcześniej, nie brać za pewnik. To znaczy to, że coś słyszymy, nawet w obiegu medialnym, żeby to sprawdzić. To, że, że są jakieś obiegowe sądy, to jeszcze nie znaczy, że to musi być prawda. Czasem jakieś, jakieś zdanie wyrażone przez kogoś dobrze jest osobiście zweryfikować. A drugą kwestią jest, jest takie trochę założenie, chyba z którym ja startowałam, zabierając się za tę książkę. Mnie osobiście kobiety konsekrowane, w tym jakby siostry zakonne, trochę miałam taki obraz, że jest to no, taka ekstremalna droga samodoskonalenia, taki wybór ascetycznego stylu życia, trochę oparty na negowaniu współczesności. Ten obraz mi się całkowicie obalił i, i szybko zrozumiałam dzięki moim rozmówczyniom, że, że startowałam chyba ze złymi przesłankami i że w tym życiu na pewno nie chodzi o, ani o perfekcjonizm, ani o to, że jesteśmy takim samotnym wojownikiem w walce o ideały. Nie, że to istota leży gdzie indziej.
A dzisiaj, drodzy Państwo, tę książkę mo- można u nas wygrać. Habit zamiast szminki, czyli zakonnice zabierają głos. Ostrzegam, czyta się bardzo szybko, a naszym gościem była pani redaktor Ewelina Tondys, zresztą autorka tej książki. Dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.
Zapraszam na naszego Facebooka i na naszą stronę telewizji Salve. Do zobaczenia.